Witam, to Aristejo na Niedźwiedzim Ostańcu. Znalazłem tych uciekinierów i czas spuścić im łomot. Okazuje się, że zatrzymali się tu. Dosyć silna formacja. Na pewno potrzebują szału. Może zabezpieczymy się troszeczkę przed ogniem. Aż tak bardzo many nie potrzebują. I cóż, możemy walczyć. Cóż, za niespodzianka, wampir na wierzchowcu. Kto by pomyślał, najwyraźniej El Stalen nie mylił się, mówiąc, że za ostatnimi zwycięstwami orków stał niespotykanie waleczny woj. To ty. Tak, to ja. Broń się, ty kłapouchy łotrze. Może być problematyczne. Intelekt 12, obrona 10, atak 15. Teoretycznie wydaje się, że jest kiepskim magiem, ale czasem potrafią tacy magowie korzystać z gejzeru albo nawet z mocniejszych czarów, jak Armagedon. No dobrze, to przyjrzyjmy się pułapkom. Wow, ale całkiem fajne miejsca, tak szczerze mówiąc. Z tym tylko, że łucznicy akurat nie będą chcieli się przemieszczać. To tak, na początek dwa razy ogień. Na elfy przeważnie to działało. Ale może jednak powinienem chociaż raz gejzer? Może tak uczyńmy. Okej. Kogo by tu przejąć? Chyba najlepiej będzie tutaj na flance. Tak. I w ten sposób. O. Tu oczywiście wulkan. Szkoda, że nie mogę dwa razy szał używać. Przywołam jednostkę. Ale niestety same złe lokalizacje, więc bijemy po prostu tutaj.
Tu niestety nic nie wylosowało, a to naprawdę jest problem, bo ja potrzebuję coś, co będzie służyło odwracaniu uwagi. To może na razie tu nic nie róbmy, tylko przywołam jednostkę. Albo nie, właśnie, przemieśćmy się tu. A to się może przydać. I tutaj jednostkę wyślę. Tu nic. Tylko proszę, nie czaruj. Pułapka, dobrze. Tutaj też jest pułapka. Aha, <laughs> nic z tego nie wyszło. Łucznicy, mam nadzieję, że nie zatrują. O, dobrze. Za chwilę i tak już tutaj nie będzie ich. Bo zamierzam ich wszystkich pozabijać. Pułapka czeka, dobrze. To teraz bym powiedział, że dwa razy gejzer wydaje się dobrą opcją, ale jeszcze wpierw płomień tu. Raz i drugi. Zwłaszcza na drugi liczę. Łuczników już nie ma, tutaj pozamiatane. Tu ogień. Tak, ogień ma sens. Dobrze by było w tej turze pozabijać wszystkich. To jest pułapka. <laughs> Trzeba uważać. Tu nic. Tutaj. Chyba nikogo nie straciłem. Ale to nie zabije. <laughs> Dobrze, przywołał jednostkę, to nie jest problem. Niszczymy. Tutaj nic. Okej, to nie problem. Teraz jest możliwe zabicie, ale jeszcze zobaczmy w ten sposób. Może... A nie, nie, chwila. Zrobimy to w ten sposób. Raz.
Ale teraz bym chciał mieć pewność, więc kula. A tutaj użyję szału. No i? Udało się bez strat własnych i prawie że nowy poziom, dużo jeńców kasy. I co, statek jest mój? <laughs> Dobrze, co się tu pojawiło? Aha, poinformować Whupa o planach elfów. Ale mogło być dużo trudniej, gdyby chociaż raz gejzera użyto, znaczy się, gdyby elfy użyły. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym porozmawiamy z wodzem orków. Może trzeba będzie znowu tutaj kogoś pobić.